Bo mój skin się zaciął.
Co?
Mój skin czeka, aż nagramy.
Aha, spoko.
No. Raz.
Siemaneczko, jestem Rex Loading, a dzisiaj nagrywam z Batim Milem.
Dobra.
Przywitaj.
Hej.
No i jak widzicie, mam nowy skina, jest fajnie i w ogóle dzisiaj sobie gramy po raz kolejny na serwerze MSG.
No jest G.
I gramy dzisiaj Gun Game'a, co nie?
Tak. <laughs> Wiesz, że za dużo nacisnąłem shifta.
<laughs>
I mu wyskoczyło.
Ja, jaką arenę bierzemy?
Fajno.
Chodź na 49. Tylko szybko.
Jakie jest 49?
No 49.
Gdzie jest 49?
O. Szybko, szybko, lobby.
No, 49, no to teraz mi to mówisz.
Dobra, już, nie, jak znajdziesz, to nie wchodź na 49.
No, gdzie jesteś?
No jestem tam i chodź na czwórkę w takim razie. Ale
O, w ostatniej chwili. Ale czy to czwórka?
tak, na arenę 4, tak.
A ja wcisnąłem 43.
To dawaj, szybko.
No nie.
Albo dobra, nie wbijaj. Bo za się tak...
Jezu.
Jezus Maria. Dobra, zrobię cięcie, jak nam się uda wejść, to zacznę nagrywać z powrotem. Okej, jesteśmy już na arenie White Mountains, koło mnie jest Batimil.
O.
I myślę, że jest fajna, ale nie jest, ale...
Gdzie jesteś? O nie, czas.
Koło ciebie, zobacz, tutaj jest.
A tam jest Maciasz.
Rozwalę cię, patrz. Zniszczę cię. Zniszczę cię.
Nawet nie wiesz, jak się w to gra.
A, ty, kurde, alololo. Serio? Milewa, serio? Serio, Milewski?
No nie, ja cię zabiłem?
Nie wiem.
No nie, ktoś ciebie zabił.
Siema, Gasie. No, serio?
Jest!
Tak. Ja.
Serio, bo jestem to lepszy.
Nie jesteś to lepszy.
Znowu cię bije, co za...
No, kto mnie plecy zrobił i co? No, kurde, jak... Co? Ale lamię w tą grę ostro.
Nie ma lagów, tylko po prostu nie ma w co grać.
Kogoś zabiłem. A, ktoś mnie zaraz zabije. Ach, wiedziałem.
Assassin's Creed mnie bije. O. Oskar, o, jak ja go pięknie kończyłem. Ej, no on już ma łuk, to jest jeszcze fair. No. Dobra, mam dwóch zabitych graczy, a ty?
Ja za zgonów mam 4, zabitych graczy 0. Ale zaraz to się zmieni, bo mam... Tak, już mam jednego. Oh yeah.
Jak rekord.
To jest what the fuck, co on miał na sobie jakiś...
No nie mogę podejść. Jak oni mnie jednym strzałem zabijają?
Serio masz żelazną zbroję i... Nie wierzę. Jakiś cheater to jest chyba.
Rex Loading.
Zabij go! Zabij go! Jest mój! Tak, zabiłem go. No.
Kurde, nie ma tak.
No 1 HP!
Jezu.
Jest! Jest! Ej no, zabity graczy czterech już mam. Zaraz będę mieć ten, enchantowany mieczyk. A ty co się tutaj kitrasz tak? Pomogłem ci, chłopie.
Chcę?
Dobra, mam już enchantowany mieczyk.
Co? Nie ma sojuszy ze mną. Gin, przypadnij.
Haha, <laughs> ktoś mnie zabił. What the fuck? Ile?
Mam już na
A tobie ile brakuje do następnego levelu?
jeden.
Jaki kitras? Rojo.
Serio, co ma na tym łuku jakieś kurde magiczne czary?
Rojo kitra.
No ja pitole. Kurde, gościu ma diamentowy miecz, no nie wierzę, to jest jakiś cheater, ty.
Przegrałem?
Jeszcze nic mu nie odkryłem.
Ej, no nie cheater, ja już mam gacie. Jezu, po prostu musisz być dobry.
No, co to jest? No bez jaj. Spierdalaj, głupia szmato.
Orexionik. Wow!
Nie bij mnie teraz, bo ja tu uciekam.
O, dzięki!
<laughs> Ja cię zabiłem.
No nie, zabił mnie!
<laughs>
Jego... Ha, gonię cię!
Ktoś ci plecy zaczął robić, a ja się tylko... No idź stąd, Jezu!
No nie mogę... Pan, zabiję cię Diaks! Diaks by cię zabił.
To by było zbyt piękne, żeby było możliwe. Na tym mieczu!
Haha! Dzięki, mam przez ciebie drugi level.
Jebany cheaterze.
A nie, nie mam. Kurde, Diaks mnie zabił. Ja to jest fair, że Diaksy cię tu zabijają.
Tepa, szmato.
Ej, jakiś typ ma double killa.
No serio, on już ma diaksowy miecz na tym klipem.
O, Rojo!
No co to jest, kurwa?
Siema, Rojo.
Jak można mieć diamentowy miecz? To jest takie chujowe. No jeszcze mi zabrał killa, no nie wiem.
Tak, koniec mi, wiem, lepszy, gramy dalej.
No a to teraz na którą arenę?
Lewa strona, arena. Wybieraj.
Weź coś wymyśl.
Dobra, wiesz co, prawa strona i arena 29. Prawa strona.
Dobra, mam 29, jestem.
O! Harlem Shake jest.
No i czekam aż O, jest, tak! Jest, jest, jest. Jest. Very easy, man, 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 man. Fuck.
Spokojnie.
Gościu, który myślał, że ma skina podobnego do Mandzia, myśląc, że jest fajny, mnie zabił, ale kutas. Jaką mu ładną strefę założyłem, stary. Ała, coś mi...
Jeszcze dwa kile bijemy się z level. A tobie ile blakuje?
Ile on ma... Co?
Rexy Loadinga widziałem, jak to zabijali. Ale był piękny widok. Idź. No nie, jeszcze jedna osoba.
Fuck!
A tobie ile zostało?
Spierdalaj, kurde. No co to było?
Nie, nie ma takiej osoby.
No to chujowa strefa.
Nie, on mnie zabił.
No co on? Co ja nie... No ja pierdzielę.
Jest! Jest! Następny level. Ej, pociąg jedzie.
Kto mnie tu bije? Hemehe.
Brakuje ci 10 typów do wygrania, tak mi napisało.
Jaki chujowy nick.
Czyli musisz zabić ilu? Ile osób?
Jezu, gin dziwko, bo ci wyjebie na kurde 5 kilometrów.
Tum, tum, tararem, tum, tum, tum.
Aj! Kurde.
A, zabili cię, chyba byłem przy tym mojej śmierci.
O, ja się widzę. No jeszcze nie ma diaksy? I tu jeszcze enchantowane? What the fuck? Krowa. Koleś o nazwie krowa jest mi.
Fuck, fuck, shit man, shit, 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 shit.
A, ja go zabiłem.
No Jezu, się święty.
Ja go nie zabiłem.
Serio diamentowe rzeczy już ma jakiś typo? Nie wierzę.
Matka się bije no life'ą.
No kurde, ja nawet czapki nie mam.
No, czemu go nie biłeś?
No kurde, nawet kity nie ma, to jest chujowe.
Co za no life? Jest, mam następną.
A ja se po drzewach poskaczę.
Jestem lepszy, jestem lepszy. Zabiję go, zabiję go.
Idź, Jezu, ale lamie no skill dzisiaj.
Jest! Chłopie, mam już trzeci level.
A co mnie to obchodzi? Ja nawet jeszcze mieczyka nie mam enchantowanego.
O nie, nie, no jak oni to robią? Jaka cisza.
Jeszcze raz.
Dawaj na 32 po prawej, po lewej stronie.
Dobra, mam już.
32 po lewej stronie.
No co ty? Start! Nie uciekasz, idiota. Pierdolona szmata.
Już program. <laughs> Ej, tu ja nic nie widzę, no.
Ja weź sobie brightness ustaw większe. <laughs> Nie.
Co się śmiejesz?
Bo mnie zabili. No.
Zabiłeś jedną osobę?
Jaka klepa tu jest? Ale klepią, ale klepią, ale klepią. Dobrze, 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 jest mój. Jakaś pipa mnie zaatakowała, nie mogę jej uderzyć, ale zginę, ale zginę. Nie, nie, zabiłem ją, jest dobrze, jest dobrze, ale cisnę, stary.
Ile zabiłeś graczy?
Trzech. Wow, trzech. Ten skill.
No ja nic nie widzę.
Bo słaby jesteś. Człowieku, trzeba skilla męczyć, po coś.
Dobrze, masz, mam 3 zabite osoby.
Ja też. Jesteśmy na poziomie równym. Pa, jak mu plecy, pięknie. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. O to chodzi, o to chodzi, double kill. Tak, double kill. Wow, zrespił się koło mnie, ale go zabiję, zabiję go. Nie. Ach, te. Ale dobra, i tak mam 5 zabitych gra. No, nie, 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 krz, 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 krz. Nie wolno mnie bić, jestem niedostępny do bicia. Fuck.
Wow, double kill miałem. O nie, miałem jednego killa, sorry.
Ja miałem double killa. Boś ty ciota, Bartek. No jak mnie to, co? Nie. Kurde, mam fajne tutaj.
Już masz enchantowany?
Nie. Nawet czapki jeszcze nie.
Rexi, odwróć się!
A mi się to nie podoba, bo ja mam nawet jeszcze enchantowanych rzeczy nie mam, a mam już. Chodź tu. <laughs> Zabiję cię tym razem. No co to było, no? A tu się O, o, o!
Ej, no bo on ma diaksowy!
<laughs>
Ej, no, nie, ej, weź, bo ja nie widzę, a ty pewnie masz fotkę.
Mam już enchantowane.
O, widzę łucznika, Archera widzę.
Ej, właśnie, ja mogę sobie potkę widzenia w ciemności chyba kupić. Nie, nie mogę.
Gdzie mnie szczela?
Ej, dobra, to jest nieudana runda, ja...
No kurwa.
No nie, jak ja tu nic nie widzę, to jak ja mam tu wygrać, no?
Gdzie strzelasz, głupia pipo? No. Fuck, 7 killi.
Nawet enchantowanego nie mam, nie no.
Mam staty 0. Znaczy wyrównane.
Też enchantowanego.
Idź to, Milewski.
Ej, dobra, nie gonię się. No nie, kurde! Niech mu ktoś da kopa w twarz.
Nie gonisz mnie wcale, nie? Kurwa, co to było przed chwilą?
No nie. O, double kill! Mhm.
W kill.
O, mam super moc!
Ło, o, Batimil, Batimil, goni mnie typek jakiś dziwny. Się go boję, jakiś ma żelazne miecze, uciekam.
Mam dwie strzały, po co mi dwie strzały? Idę stąd. No tak, diaksowy, to sobie kurde kup enchanting table, nie?
No, serio. Kurde.
Nie, no ja mam grać z takimi niemlakami.
Serio, no jak można tak grać, człowieku? To jest takie głupie i bez sensu. Dobra, to jest dwóch diaksów się nawala. Plecy, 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 chronić plecy, dobrze. Zabiłem? Tak, zabiłem kogoś. Mam staty 10 zgonów i 9 zabitych graczy, to nawet nieźle.
Ja mam 7 zabitych graczy, kurde, czyli masz łuk już.
O, fuck, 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 ma łuk.
Ej, masz już łuk?
Nie, mam prawie całą zbroję. O kurde!
Powiedz, że cię wywaliło.
O serio w Diaksowie, no naprawdę, no naprawdę. O, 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 jeszcze żyję! <laughs> Żyję jeszcze, fuck. Ale skill. O, Milewski bije cię. Zabiłem cię.
Ej, no nie, moje nazwisko jest tam zacenzurowane chyba.
Wow, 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 mam łuk, mam łuk. A masz, a masz. Dobrze, mam łuk już. O, koniec.
No nie! 2-1.
<laughs> A dobrze, bo do łuku doszedłem, że tak powiem.
No już jest 2, nie no.
Ładna mapa. O, widzę jakiegoś typa już, do niego biegnę. Albo nie, idę do innego. Albo może jednak do tego, ale nie wiem. No nie wiem, no. No kurde, mam pełne życie. <laughs> Zabili cię! We dwóch cię sklepało typa.
No właśnie, dlatego ja nie mówię.
Fuck. Już ma... Coś już ma enchantowane?
Ale oni mają sojusze.
No serio. Jak można mieć na początku gry już enchantowane rzeczy? To jest takie hakerskie, to aż widzi się hakerstwo w tym. Jak go nie mogę uderzyć, przecież krew mi poleciała, no serio, no. Jebane lagi, kurde. A masz, a masz.
Ani jednego gracza jeszcze nie zabiłem, a oni już mają enchantowane rzeczy.
No, o, widziałem cię, Milek.
Jezu, zostaw mnie do cholery.
Ja zabiłem dwóch, nie, jednego.
Nie, sojuszów, nie gram na sojusze.
Wow, no kurde.
No on ma tutaj 2 HP, ludzie! Co za jełopy grają na tych serwerach.
On już ma żelazną zbroję, serio, nie wierzę. Jezu, jak się rzuci. Gin,
Loading! O!
gin, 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 tak, zabiłem cię.
Nie, nie, nie zabiłeś mnie!
Bati mi został zabity przez Rexi Loading. I zaraz się na ciebie znowu rzucę, tylko... Wow, kurde, mu podszedłem pod lufę.
Chyba cię zabiłem, wiesz? No on ma 2 HP! Jest! Ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję.
Ty.
No następnego levela jeszcze 3 osoby, jeszcze 3 osoby, jeszcze 3 osoby, jeszcze 3 osoby. No jak on od tyłu biorą?
No serio.
Ha, ktoś się zawalił. We czterech. Nie, nie gram na diaks.
What the fuck? Serio, już ma gość jakiś diaksową bez jaj.
No to już jest koniec gry, bo jak już ma diaksa, to już jest koniec gry.
Chyba, że się czasem tak...
No, mówiłem, że koniec gry!
Koniec. Dobra.
Zagraliśmy 10 sekund.
Dzięki ludzie, że oglądaliście. Możecie lajkować, subskrybować i komentować i dziękuję.
Wow!